Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, dzisiaj przy rododendronie. Trochę się on rozrósł. Mało jest kory, bo były dość mocne wichury i ją mi powywiało. Będziemy ją uzupełniać. No a w tym filmie chcę Wam pokazać, jak nawozić rododendrony wczesną wiosną. Mamy dzisiaj chyba 19 czy 20 marca. Tak więc już jest czas na wykonanie pierwszego wiosennego nawożenia. Jak widzicie, mój rododendron bardzo ładnie przezimował. Nie ma jakichś oznak obmarznięć w ogóle. Ładnie sadzonki, łodyżki zdrewniały. Tak jak mówię, jest tutaj mało kory, bo to wichury były dość mocne i najzwyczajniej w świecie tą korę mi wywiało. No ale to nic, będziemy uzupełniać. Nawożenie rododendrona najlepiej jest wykonać po ustąpieniu już ryzyka, czy też obawy, że mogą przyjść przymrozki. No teraz już nie zapowiadają jakichś bardziej minusowych temperatur, tak więc można przystąpić do tej pracy. O, widzicie, jeden listek zleciał. No i tak, tradycyjnie, tak jak przy borówkach, odgarniamy korę. Spójrzcie, tutaj widać na wierzchu system korzeniowy. Przy rododendronie jest dokładnie to samo, co przy borówce. One mają bardzo płytko system korzeniowy. Tutaj akurat mam możliwość rozsunięcia bardziej tej kory, ponieważ agrowłóknina jest dalej, więc wysiejemy ten nawóz nieco dalej. Spójrzcie, tutaj też są te włoski, to jest system korzeniowy, ale pod spodem kora jest dość wilgotna. Dobra. I tak, nawożenie jest banalnie proste. Jak mówiłem, nawożenie jest bardzo łatwe. Tu mam nawóz taki typowo do rododendrona. Zaraz Wam przeczytam skład chemiczny. Jest Tak. Azot całkowity 9%, azot w postaci amonowej 9%, pięciotlenek fosforu 7%, pięciotlenek fosforu rozpuszczalny w wodzie 6%, tlenek potasu 13% i tlenek magnezu 2%. Tak więc to jest mieszanka nawozowa, która na start dostarczy naszym rododendronom wszystkich tych składników, które one teraz potrzebują do jak najlepszego wzrostu. Bierzemy po małej garstce, rozsypujemy w miarę dokładnie. Jak rozsypiecie w jednym miejscu, można to wygrabić, przegrabić. Z nawozem też nie ma co przesadzać. Lepiej jest go dołożyć niż raz dać za dużo. Na koniec wszystko zasypujemy korą. Tak jak ja mam rododendrona posadzonego lekko w dołku, to pamiętajcie, żeby liście najlepiej nie stykały się z podłożem lub jak będą się stykać, to żeby jak najbardziej się ograniczyć. I co? I wszystko. Podlewać tego na razie nie musimy, ponieważ jest tutaj dużo wilgoci. Nawóz, dostając wody, będzie się pomału uwalniał, aktywował. Tak więc, nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.